Do pracy ogniwa paliwowego potrzebny jest wodór oraz tlen. W przypadku prezentowanego modelu oba gazy otrzymuje się poprzez elektrolizę wody i separuje w dwóch szczelnych zbiornikach. Elektrolizer może być zasilany na dwa sposoby. Sposób pierwszy. Z sieci elektrycznej, szczególnie nocą, gdy obciążenie elektrowni konwencjonalnych jest bardzo małe, tania energia elektryczna może być magazynowana w postaci produkowanego paliwa wodoru. Sposób drugi. Ze źródeł odnawialnych, w tym przypadku z energii słonecznej, ale w praktyce możemy skorzystać także z energii wiatrowej lub wodnej. Wytworzone uprzednio gazy są pod lekkim nadciśnieniem dostarczane do komory ogniwa paliwowego. Cząsteczki wodoru i tlenu zostają rozbite na jony H+ i O2-. Następuje transport jonów wodoru, protonów, przez membranę. Dwa jony wodoru łączą się z jonem tlenu, dając cząsteczkę wody. Elektrony poruszające się podczas reakcji w przeciwnym kierunku powodują przepływ prądu elektrycznego. Pracujące ogniwo może teraz zasilać urządzenia elektryczne, np. silniki lub źródła światła. Zgromadzone w zbiornikach paliwo pozwala na długotrwałą pracę ogniwa, także po odłączeniu źródła zasilania od elektrolizera.